Okazuje się, że używanie samych giberelin poprawia efekt ochrony przed ordzawieniami, ale ocenia się skuteczność na poziomie 30%. Nie jest to mało, ale nie jest to też efekt zadowalający, zwłaszcza w czasie sezonów, gdzie rzeczywiście mamy warunki, które wyjątkowo sprzyjają ordzawianiu. Takie warunki na przykład mieliśmy 2 lata temu, w 2013 roku, gdzie były stosowane gibereliny w sposób konwencjonalny, tradycyjny. Okazało się, że prawie nie widać poprawy. Niewiele takie sady różniły się od miejsc, gdzie produkty nie były używane. I w związku z tym niektórzy producenci byli pełni obaw, czy rzeczywiście używanie giberelin to jest dobre rozwiązanie. My wykorzystaliśmy ten sezon na ocenę produktów, które mogą wspomóc aktywność giberelin. Oceniając różne mieszaniny różnych produktów, które poprawiają teoretycznie skuteczność giberelin, okazało się, że jedna z nich zaskakująco wyróżnia się w tych ocenach. Okazało się, że dodatek preparatu Black Jack wyraźnie poprawia później efekt. I gdy okazało się, że mało który sposób okazywał się skuteczny, tutaj rzeczywiście osiągnęliśmy bardzo dobre efekty i jeżeli w takim trudnym momencie te efekty były widoczne, to nie było dla nas żadnym zdziwieniem, jeżeli podobne wyniki otrzymaliśmy w 2014 roku, gdzie presja tak była dużo mniejsza. Porównując później z kontrolą, okazało się, że może nie było tego widać w sadzie, ale po zbiorze w skrzyniach rzeczywiście tam, gdzie nie były stosowane produkty ochronne przed ordzawieniami, efekt samego zjawiska był również duży na poziomie 20-25%. Oceniając wyniki doświadczeń z 2014 roku, byliśmy przygotowani, że poletka, na których była stosowana giberelina razem z Blackjackiem, będą najlepsze. Tak? Owoce z tych działek będą najładniejsze, skórka będzie najbardziej wydelikatniona. Ale zaskoczyły nas również owoce z miejsc, gdzie były prowadzone doświadczenia, których założeniu przyświecała troszeczkę inna filozofia, a mianowicie ochrona nie tyle warstwy zewnętrznej, ale próba Walki z ordzawieniami, można powiedzieć, od środka. Tak? Wyszliśmy z założenia, że taki projakościowy produkt jak wapń powinien również wpływać na zmniejszenie stopnia ordzawień owoców. I okazało się rzeczywiście, że